<coughs> Boże święty. Siemanko widzowie, z tej strony ja i dzisiaj będziemy grać w Robloxa, bo co innego mamy robić? No właśnie nikt tego nie wie, więc no oczywiście, że będziemy grać. I dzisiaj mam ochotę na coś strasznego, ale nie wiem, czy będzie. Więc czekajcie. Ogólnie nic nie znalazłam, więc wchodzimy sobie w to. I oczywiście odbierz. Odbieramy, ja już tutaj w to grałam z Zuzią. Trudno nie wiedzieć, bo na moim kanale to jest, chyba że oglądacie mnie na przykład na YouTube Kids. Ale jak teraz oglądacie ten odcinek, to prawdopodobnie nie. Bo pewnie dam jako nieprzeznaczony dla dzieci. Więc no, logujemy się tutaj. To znaczy nie logujemy, ładujemy. Okej. Idziemy. Samouczka nie trzeba, bo już znamy. Włączamy grilla i skrobiemy. Yy, dobra. To jest skrobiarka po prostu. Nowe słowo, skrobiarka. Jest tak troszeczkę cicho. I to jest, no nie podoba mi się. Dobra, niech to będzie. Ten tutaj ma jakąś łysinę na głowie, ale bym to zignorowała chyba. He? Dobra. Niech będzie. Mówił, że odda.
To są jakieś stacje. Nie mówię, że polskie, ale tutaj kojarzę kilka z nich. Znaczy nie, że kilka, tylko jeden, jeden kojarzę chociażby. Tutaj nam się nie pojawił Staszek, czy tam Zdzisiek. Okej, czekamy na kogoś. Idzie, idzie. Jest taki podejrzany. No ale niech będzie. A za co trzysta złotych? Jeden kosztuje sto pięćdziesiąt. Dobra, pewnie dwa zamówił. Słuchajcie, ja tam tylko obsłużyłam, bo ja mam dobre serce po prostu. I jeszcze jeden. Czyli tak jak się spodziewałam. Obracamy. Czekaj, on był normalny? Tak, był normalny. Okej. Dobra, mi się wydaje, że dzisiaj obsłużę tylko pięć klientów, dlatego że po prostu yy, no tak nie chcę, żeby był za długi ten odcinek. To jest trzeci, tak? A poczekajcie. Co to było? Pani normalna, normalna.
Ktoś puka. Słyszycie? To ja nie wiem. Czekajcie. Ogólnie to jeszcze postanowiłam mięso sobie wziąć.
Here you go.
Finally smells amazing.
Oskrobać. Nie, czyli dobrze. E, e. On tu nie był? Tam ktoś szedł?
H, hey, give me one shawarma, big one. Hello, sure, that will be one hundred fifty. E here, take this big tip for the best shawarma in town.
Nie był, ale może głodny jest.
Oh, thanks for the tip.
Ale on ma jakieś takie ręce dziwne.
I'll start cooking your shawarma.
<clears throat> Okej. W ogóle chciałam namówić coś nagranie. Yy, tylko że no, no coś, coś się popsuło. Ktoś znowu tutaj puka.
Here you go.
Może to dlatego, że ja jestem sama w domu.
T H, thanks.
A jak to nagrywam, to jestem sama.
Hi, one shawarma, please.
Witaj, jedna Maja poproszę.
That's one hundred fifty.
Great, thanks. It already smells amazing.
Congratulations, że w ogóle przyszliście tutaj. Yy, to znaczy ta baba przyszła tutaj, a nie do mnie. Wiedząc, że może być anomalią. I że będę co chwilę sprawdzała na kamerach. W ogóle to jest mikrofalówka.
Here's your order.
Delicious as always.
To był czwarty klient, a dopiero dziewięć minut jest. No ale no, obsłużony. A jak ten będzie anomalią, to wtedy po prostu yy, tak jest anomalią.
Two shawarma, no thrill. Got it, three hundred.
To wtedy po prostu go ignorujemy.
Two shawarma I was about to order, and you slammed the window? Unbelievable.
Okej. <clears throat> Okej. Przykład tego nie liczymy. Do widzenia.
Late dinner?
Wonderful pizza, thanks. I only wanted something small for myself. And even then I can't get, what a joke.
Okej. Tego nie liczymy na przykład, bo to są anomalie. A gdybyśmy liczyli, no to już by był koniec odcinka wcześniej.
I work at the gas station nearby. Give me one shawarma extra sauce. Sure thing, one hundred fifteen.
Dobrze, dobrze. Czyli to jest ostatni klient w tym odcinku. Ogólnie to chciałam krótszy zrobić odcinek, bo tak po prostu no... No po prostu krótszy wolę zrobić jeden odcinek. Znaczy, nie że, nie, że ja nie lubię robić długich odcinków, bo lubię bardzo dla was nagrywać, tylko po prostu yy, <clears throat> wy ogólnie jest mniejsza oglądalność, kiedy są takie długie odcinki, takie trzydzieści minut, yy, sześćdziesiąt minut, no to po prostu no wtedy wy nie oglądacie yy, i jest mniej yy, tego, chyba że po prostu oglądacie pierw połowę, później drugą.
Here you go. That's better than our vending machine.
Dobra, ale nie zwlekając, to na tyle w dzisiejszym odcinku i pa pa!